Cześć, zapewne po samym tytule tego filmu twierdzisz, że przedstawia on jakieś haki czy coś innego, coś, co nie działa, lecz tak nie jest. W tym filmiku przedstawię Ci jedyny i sprawdzony sposób, który będzie polegał na tym, jak legalnie zdobyć smocze łuski w grze Margonem. Adnotacja do głównego poradnika będzie na końcu filmu, więc jeżeli ten film Cię zainteresuje, to na samym końcu masz okienko, które przeniesie Cię do mojego poradnika. Aplikacja nie jest żadnym skamem ani fejkiem. Więcej informacji na ten temat znajdziesz w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Zacznę od tego, że ogólnie dużo osób podaje Wam na tych całych grupkach Margonem jakieś haki, kody, coś, co w ogóle nie istnieje. Po prostu takie osoby to złodzieje, które chcą wyłudzić Wasze hasła i po prostu okraść Wam konto. Ogólnie to z powodu różnych eventów każdy gracz chciałby wydać obfitą sumę pieniędzy na loterię, żeby zdobyć jak najcenniejsze przedmioty, co w sumie wiadomo. Z góry mówię, że będziesz potrzebował urządzenia z systemem operacyjnym Android, no i dodam od siebie, że wydawanie pieniędzy z własnej kieszeni na jakieś piksele, czyli Margonem, jest według mnie bezsensowne, ponieważ kupujemy coś, czego nie możemy dotknąć, tylko po to, żeby leżało sobie w grze. Ogólnie to ten filmik polega na tym, że przedstawię Ci fajny sposób, dzięki któremu będziesz mógł sobie zarobić wirtualną gotówkę w aplikacji na telefonie, a następnie wypłacić to sobie na konto PayPal i zasilić tym kontem sobie konto w Margonem smoczymi łuskami. Będziesz mógł też, ogólnie to możesz wypłacić to sobie na różne platformy takie jak Steam, Origin, nawet RP do Lola. Cały proces polega na oglądaniu reklam w aplikacji i graniu w gry. Przykładowo pobierzesz sobie jedną grę, zainstalujesz ją, zagrasz w nią dosłownie 15 sekund i za to dostajesz od aplikacji 50 centów, a to jest około 2 zł. A 2 zł za minutę roboty? To całkiem niezła stawka. Teraz pewnie myślisz sobie, czemu jakaś aplikacja miałaby Ci płacić za oglądanie reklam. Już Ci tłumaczę, ponieważ ta aplikacja zarabia na tym kilkakrotnie więcej, bo oni mają wykupione płatne reklamy. Przykładowo jak Ty zarobisz te 50 centów, to ona na tym zarobi ponad 5 dolarów. I tak właśnie to wygląda. Nie jest to żaden fake i jest to w 100% legalne. Jeżeli nie posiadasz konta PayPal, to teraz powinno wyskoczyć Ci okienko. Konto PayPal możesz posiadać, nieważne ile mając lat, czy 12, czy 18. Po prostu rejestrujesz się na stronie, tak jak przy zakładaniu konta na Facebooku. Kolejnym krokiem jest to, że reklam w tej aplikacji jest sporo, także poświęcając jakoś 20 minut dziennie możemy wyciągnąć jakoś do 5 dolarów, co jest równe 20 zł.
To jest ogólnie całkiem spory zarobek, ponieważ praktycznie nic nie robisz, tylko sobie leżysz na przykład w łóżku i klikasz te reklamy, czy też grasz w gry. Ja osobiście zarobiłem już na tym kupę kasy, tak jak widzicie teraz na ekranie wypłaty od firmy WAW. Pieniądze przychodziły błyskawicznie na moje konto PayPal w ciągu 24 godzin od zlecenia wypłaty. Dlaczego Tobie mówię o takim unikatowym sposobie? Ponieważ mam z tego dużą korzyść. Aby korzystać z tej aplikacji, będziesz musiał zarejestrować się w niej i wpisać przy rejestracji kod, za który na start dostaniesz 1 dolara. Ja za ten kod dostanę 50 centów, czyli jest to dla mnie reflink. Jeszcze dodam, że wszystko jest darmowe, za nic się nie płaci oraz aplikacja w Google Play ma ponad 10 milionów pobrań oraz 500 tysięcy samych pozytywnych opinii. Dobra, teraz przejdę do takiej pokazowej wersji. Nagrałem taki jakby urywek, jak wygląda zasilanie konta w Margonem z konta PayPal. Nic nie musicie podawać, a więc przejdźmy dalej. Dobra, przejdźmy do takiej wersji, w której Wam pokażę, że dostałem sobie wypłatę od WAW Rewards, od tej całej aplikacji. I teraz właśnie będę zasilał swoje konto w Margonem. Wszystko będziecie widzieli tutaj. Taka wersja pokazowa dla Was. Ja sobie zasilę za 10 zł przykładowo. Imię i nazwisko to tam wpiszę jakieś, na przykład Jan Kowalski. Ulica i numer. Kowalska 1/1. Kod pocztowy 18-250 Warszawa. Wykonaj płatność. Karta kredytowa lub PayPal. Dobra, zostajemy przeniesieni na taką stronkę. Zaznaczamy płatność PayPal. Tak, akceptujemy to. I teraz czekamy, aż nam się załaduje. No, więc teraz musimy się zalogować na swoje konto PayPal. Dobra, zaloguj się. Trwa przetwarzanie. Tu nam wyskoczyło takie okienko, takie potwierdzenie zapłaty. I tym jednym właśnie przyciskiem możemy wykonać płatność. Tak więc ja, tak jak mówiłem, za pieniądze z tej aplikacji zakupię sobie te 750 smoczych łusek. Przetwarzanie.
I wyskoczyło nam takie okienko, że transakcja oczekuje na potwierdzenie. Odświeżamy to. Zrobię sobie screena, bo tutaj mam numer swojej transakcji. Odświeżamy kilka razy jeszcze. O, transakcja zakończona sukcesem, zakończono 800 smoczych łusek. Nawet Wam pokażę, tu będzie zasłonięta konfiguracja cała. Smocze łuski i logi wydatków. Bonus za smocze łuski. Proszę bardzo. Tak jak widzicie, aplikacja działa, nie jest tu żaden scam ani fake. Wystarczy poświęcić trochę czasu, żeby zarobić te pieniądze. No i to by było na tyle. Dzięki wszystkim za oglądania i korzystajcie z tej aplikacji, bo naprawdę warto.